Wjeżdżali, mówiono, idą. Mieli jak rumiany na głowach, lance pamiętające wkraczali do miasta, kiedy w błękitnym tle.
Już w styczniu, w zasadzie od dwudziestego stycznia, strona polska zaczęła stopniowo zajmować poszczególne miasta. I tak dwudziestego dziewiątego byli w Starogardzie, trzydziestego w Tczewie, wejście wojsk polskich, chociaż tam były spory odsetek ludności niemieckiej, szczególnie w Tczewie, no to byli witani, były bramy triumfalne, kwiaty, przemówienia, rauty. Generał Haller, co prawda, jeszcze wtedy w tych miastach nie był, ale przybył czwartego lutego, no i w Tczewie powiedział takie słowa, że Tczew to jest brama do Bałtyku.
A kiedy sztandary chyliły się, kiedy salutowali stojąc, kiedy pokolenie tamtejsze pamiętało po latach, że zimno było, że od rzeki chłód ciągnął, ale najważniejsze działo się na ich oczach. Nie było już pomniku Wilhelma, nie było już niemieckiej Rzeszy, bo Grenszuce odeszli dobę wcześniej. Taki był trzydziestego stycznia w dwa tysiące dwudziestym po stu latach przypominany.
Dokładnie sto lat temu, trzydziestego stycznia, do Tczewa przybyły wojska polskie, oczekiwane od stu czterdziestu ośmiu lat, tym samym kończąc zabór pruski. Wojska polskie wkraczały począwszy od Torunia, przez Grudziądz, Gniew, Pelplin, Starogard, a trzydziestego stycznia w drodze do Pucka zatrzymały się w Tczewie. Najpierw przybyli marynarze, którzy zajęli port i dworzec po to, żeby militarnie go zabezpieczyć przed Prusakami, a następnie przybyły wojska czterdziestego szóstego Pułku Ułanów Kresowych i czwartego lutego, kilka dni później, do Tczewa przybył sam dowódca frontu pomorskiego, generał Józef Haller.
Dzieci miały zajęcia w przedszkolu, że armia generała Hallera to błękitna armia, więc są błękitne peleryny na cześć błękitnej armii i biało-czerwone symbole narodowe.
Dzisiaj świętujemy stulecie powrotu naszego miasta do Tczewa, dokładnie sto lat temu, trzydziestego stycznia. Jednostki frontu pomorskiego pod dowództwem generała Hallera wkroczyły do Tczewa, przejmując symbolicznie nasze miasto z powrotem do macierzy. Ja będę odgrywał tutaj pierwszego burmistrza Władysława Orcholskiego, pierwszego tymczasowego burmistrza miasta Tczewa.
Generale, do Twych stóp się całe nasze miasto morzem kwiatów ścielę. Za to, żeś Polskę na tczewską ziemię przywrócił. Po latach pruskiej niewoli przyniosłeś nam promień nadziei i wolności. Dziękujemy Ci za to, że od gór aż hen pod Tczew słychać jeden polski śpiew.
Do Tczewa generał Haller przybył w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. sto czterdzieści osiem lat nie było tutaj Polski, nie było wojska polskiego, a generał Haller mocą postanowień traktatu wersalskiego przejmował Pomorze, czy wracał do macierzy. To była niesamowita radość. Generał Haller prowadził ze sobą bardzo silną armię polską, czołgi, lotnictwo, kawalerię, piechotę. I było widać tę siłę i dostojność generała.
Nie było już Thorn, był Toruń, nie było Graudenz, pojawił się Grudziądz. Czekano na to, kiedy zamiast Dirschau pojawi się Tczew. trzydziestego stycznia w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym w nieco innych warunkach atmosferycznych jak dziś, bo wiało wyjątkowo, inaczej niż w Kieleckiem, zimno było wyjątkowo, bo zaiste była potężna zima. Kiedy oddziały Wojska Polskiego wkroczyły do Tczewa, nie było już osławionych Gręszuców. W obszarze bramy do Gdańska prowadzącej, bo Gdańsk bramą morską jest, oddziały Wojska Polskiego przemieszczając się były tążeż forpocztą prowadzącą błękitny mundur w stronę Bałtyku, bo to najważniejsze wydarzenie miało mieć miejsce dopiero w Pucku. Generał Józef Haller był tym, który do Tczewa wkroczył czwartego lutego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Wspomnianego trzydziestego stycznia w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Maksymilian Arczyński wprowadzał oddziały Wojska Polskiego od strony Gniewa. Błękit zaczął mieszać się z innymi kolorami, a patrząc na to od strony białej pierzyny, która znajdowała się na ziemi, ten błękit odbijał się szczególnie mocno. Jakżeż charakterystycznym był kolorem w chwili, kiedy Feldgrau Grenzschutzów definitywnie z tego miasta odeszło.
Myśleliśmy, że sto lat temu tczewianie czekali na żołnierzy genera-, generała Hallera, by z radością, ogromną radością po stu czterdziestu ośmiu latach powitać polskie wojsko na polskiej ziemi. I ch-, pamiętając o tym historycznym momencie, chcąc przypomnieć je współczesnym tczewianom, postanowiliśmy przygotować teatr historyczny. Zobaczyliśmy rekonstruktorów historycznych, zawodowych, ale też i amatorów. W rolę ówczesnych włodarzy wcielili się nasi samorządowcy, liczny udział szkół, organizacji pozarządowych, pocztów sztandarowych. Wszystko, aby przypomnieć sobie, jakie to było cudowne i wspaniałe, i mam nadzieję, że udało nam się.
Jesteśmy trzecim pługiem i jesteśmy tu w celu rekonstrukcji wydarzeń sprzed stu lat, wejścia armii generała Hallera.
Jako żywo. Nagrodę w wysokości pięciuset złotych otrzymuje szkoła, pod, szkoła podstawowa numer siedem.
Jesteśmy z pierwszego liceum ogólnokształcącego Marii Skłodowskiej-Curie, a mundury dostaliśmy tutaj z Pelplina i z Muzeum Wisły.
Pomówiono, że szczęśliwy jest ten numer. Żacy podskakują. Pomówiono, że szczęśliwa jest.
Tczewa, jesteśmy z trzeciej tczewskiej drużyny harcerskiej Waleczne Serca. Jako patrol Błękitna Armia chcieliśmy uczcić wjazd Hallera do naszego miasta i się cieszymy i przeżywamy z radością, że nareszcie Polska odzyskała, Tczew odzyskał też niepodległość jak inne miasta w Polsce.